Testuję nowy termostat w domu z nową aplikacją, z nowym urządzeniem, czyli termostat w domu u góry, urządzenie wykonawcze oczywiście przy piecu. Chciałem to pokazać, tylko nie mogę kamery przestawić do przodu, więc będziemy trochę improwizować. Tak wygląda aplikacja w telefonie. Oczywiście urządzenie, które testuję, jest urządzeniem, które łączy się z internetem, jest aplikacja do tego urządzenia. I chcę pokazać, jak to działa. W sterowniku T H A P C Slim yy, wygląda to w ten sposób: dom niedogrzany, czerwony domek. Nie wiem, czy to zobaczycie. Spróbuję jakoś tak z takiego kąta, żeby to było widać. Dom niedogrzany, czyli czerwony. W tym sterowniku internetowym wygląda to w ten sposób. Klikamy sobie, podnosimy sobie temperaturę, bo tutaj dwadzieścia, to jest w tej chwili dwadzieścia i pół, to jest temperatura, którą zadałem, a na tym kole sterującym to jest temperatura, która jest na termostacie w domu. Więc uwaga, podnosimy na dwadzieścia dwa. Zapil-, zapalił się czerwony ogień, czyli przekazał, przekazał do urządzenia, e, wykonawczego sygnał dla sterownika T, e, A P C Slim, że dom ma być dogrzewany. Zobaczymy, co się zmieniło. Może to zobaczycie. W tej chwili domek jest żółty, czyli termostat wykrył, że dom ma mieć wiek-, wyższą temperaturę. Ma mieć wyższą temperaturę i włączył nam ogrzewanko. Tak to wygląda. Tak pokrótce. No tak to wygląda tu ręcznie. Możemy teraz, i tak jest dom dogrzany, więc z powrotem wracamy sobie, bo w tej chwili mam program ustawiony na, jest niedziela, sobota, niedziela, cały dzień od ósmej ma mieć dwadzieścia stopni, a że to jest na, w najzimniejszym pomieszczeniu mojego domu temperatura, czyli z najzimniejszego pomieszczenia steruję całym ogrzewaniem, a w pozostałych pomieszczeniach oczywiście na zaworach danfosowych skręcam sobie do mojej ulubionej temperatury, czyli dwadzieścia trzy stopnie na pozostałych pomieszczeniach. Tak krótko. Tak to wygląda koło sterujące. Ogień, czyli pokazuje w tej chwili niedogrzany, temperatura dwadzieścia. Tak wygląda plan. Mój pysk zniosę na dół. Tak wygląda cały plan, czyli można sześć różnych okresów w ciągu tygodnia i dwa w niedzielę. Tak to wygląda z pozycji tej aplikacji. Tak ustawiamy sobie w automacie. Oczywiście możemy sobie jeszcze to, na dole mamy zasilanie automatyczne i zaawansowane sterowanie.
Zegar, tak dalej. W automatycznym sterowaniu wygląda w ten sposób, jak kliknę na automatyczne sterowanie, w tej chwili przechodzi na sterowanie ręczne. I możemy sobie z ręki, gdziekolwiek jesteśmy w pracy, podnosić, obniżać temperaturę w domu. Oczywiście a ja zrobiłem ten plan, tak jak mówiłem, automatyczny, więc przejdziemy na automatyczny. Możemy jeszcze, jeżeli tylko zmieniamy, czyli podnosimy coś, to na dole robi się coś takiego jak chwilowe. Chwilowe zapotrzebowanie, więc chwilowa, chwilowe przestawienie tego, co zadałem w automacie. Działa to w ten sposób, że e, te chwilowe jest do kolejnego programu. Załóżmy, że mamy na godzinę ósmą, ma się zmienić plan, ma wyżej, niżej w automacie, a ręcznie przestawiliśmy załóżmy na dwadzieścia dwa czy dwadzieścia trzy, to on w tym momencie o ósmej z powrotem wejdzie na automat. To też fajne, bo jak zapomniałem zmienić ręcznie, chwilowo podniosłem, zapomniałem, pyk, z powrotem, jak już przyjdzie w automat, z powrotem wraca do tych ustawień. O, jak wróciłem z powrotem do automatycznych, na dole się pokazywało automatic. Tak to działa. Testujemy, podłączyłem do mojego pieca peletowego. Śmiga. Jestem pod wrażeniem. Pozdrawiam.